Silny już jesteś? Ej, a już.
Dobra, to
Co?
Ja się nie obudziłem. Nie wiem, termin ja przyjechałem.
Ale takie dziwne ma to, bo ma takie jakieś...
Karolek urodził się w czterdziestym drugim tygodniu ciąży, a więc też po terminie. O jego wadzie serduszka dowiedzieliśmy się tak naprawdę w drugiej dobie. Co prawda po porodzie no, wyglądał, yy, no, no był taki siny i był taki słaby, ale, ale nikt nie przypuszczał, że może być chory. W drugiej dobie na wizycie dziecięcej pani doktor usłyszała szmer i zabrano go na badania, które trwały praktycznie cały dzień, ponieważ zabrano go gdzieś koło godziny dziesiątej, a przywieziono go do mnie, nawet go nie przywieziono, tylko poinformowano mnie gdzieś o siedemnastej, że, że jest problem, że będzie musiał być zabrany do Prokocimia i poproszono mnie właśnie do sali, gdzie, gdzie był już podpięty pod tlen i, i żeby go nakarmić. Niestety on już tak był słaby, że nie mógł po prostu nawet ssać piersi.
Oj, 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 oj. Cio. Obudzimy cię? Aj, kuku.
Ciężko powiedzieć, co się czuje, bo wtedy się nie wie człowiek, na czym nawet stoi, tak szczerze powiedziawszy. Nie myśli o niczym, tylko o tym, co jest i co nas czeka. A jakbym powiedział, że nawet nie dociera do dnia dzisiejszego, co tak naprawdę, co naprawdę nas czeka dopiero no, w najbliższej przyszłości.
Potem została wezwana właśnie karetka, która z inkubatorkiem, która przewiez-, prze-, którą przewieźli go do, do właśnie do Prokocimia. W międzyczasie też wezwaliśmy księdza, ochrzciliśmy Karolka, bo, bo, bo też no, chcieliśmy go ochrzcić.
Pomagają nam znajomi, wujkowie, koledzy przede wszystkim, żony, koleżanki bardzo nam są pomocni i no, nasze takie otoczenie, tak szczerze powiedziawszy.
W końcu otrzymaliśmy diagnozę, no i okazało się, że jest to bardzo złożona, wrodzona wada serca o typie pojedynczej komory. Jest to serduszko y, koniuszkiem skierowane w prawą stronę, więc tak jakby po prawej stronie to serduszko jest. Y, brak prawej komory, jest to jakaś szczątkowa komora, ale praktycznie jej brak. Y, zarośnięta zastawka, y, przełożenie głównych pni tętniczych, a więc te tętnice są na odwrót przerośnięte. Y, są ubytki międzykomorowe, ubytki międzyprzedsionkowe, następnie jakaś góra, ży-, żyła górna jest próżna, także jest tych wad troszeczkę, ale jako tako Karolek no bardzo, do, no bardzo dobrze, dobrze się ma przy tej wadzie, lekarstw na razie nie zażywa, tlenu nie potrzebuje.
Potrzebne jest około dwadzieścia siedem tysięcy siedemset euro.
No i staramy się po prostu przez fundację zbierać te pieniążki. Tak samo organizujemy, będzie organizowany przy imprezie tam dwudziestolecia gminy Limanowa, będzie organizowane zbiórki takie charytatywne w Będzinie. Tak samo będą zbiórki przy dożynkach gminnych w Słopnicach Dolnych przy gminie. Też wójty się zgodziły na, na takie udostępnienie przez wolontariuszy, tam, żeby mogli to zbierać. Na dzień dzisiejszy jest w stanie stabilnym, ale, ale po prostu ma bardzo słabe dotlenienie organizmu, przez co na razie mu tego tlenu tam starcza, ale gdy to rośnie, dziecko rośnie, potrzeba więcej i jest to zapotrzebowanie większe. Dlatego też ta operacja jest przewidziana właśnie do szóstego miesiąca życia, żeby to po prostu nie, nie przetrzymać, żeby to nie poszło w inne konsekwencje. Korzystając z kamery, chcemy po prostu zachęcić, poprosić wszystkich, którzy mogą nam w jakikolwiek sposób, czy finansowy, czy nawet jakiś, nie wiem, organizacyjny, wesprzeć nas, wspomóc nam w tej właśnie walce o życie naszego dziecka.